SanDisk Ultra z interfejsem USB 3.0 to pendrive pamięć flash, w tym przypadku o pojemności 32 GB i jak zapewnia nas producent prędkości odczytu do 100 MB na sekundę. Pendrive otrzymujemy zapakowanego w standardowy blister z umieszczonymi na opakowaniu najważniejszymi informacjami. Wraz z pendrive'em otrzymujemy oprogramowanie SanDisk Secure Access, przy użyciu którego możemy zabezpieczyć nasze dane przed niepożądanym dostępem, oraz roczną licencję na oprogramowanie SanDisk RescuePRO, które służy do odzyskiwania danych z nośników, dysków, kart pamięci. Warto zaznaczyć, że produkt objęty jest 5-letnią gwarancją. Wymiary pamięci ze schowanym portem USB 3.0 to około 58 mm długości, 22 mm szerokości, a wysokość wynosi 10 mm. Obudowa pamięci została wykonana w większości z matowego tworzywa, jedynie na górze pendrive'a znajduje się błyszczący element, który niestety będzie się rysował. Po przeciwnej stronie do portu USB umieszczone zostało ucho umożliwiające zawieszenie pendrive'a np. na smyczy. To tyle w dzisiejszym odcinku. Jeżeli Wam się podobało, zostawcie łapkę w górę, ewentualnie w dół. Zasubskrybujcie kanał, wpadajcie na Facebooka, no i do zobaczenia na kolejnych filmach. Na razie, cześć!